Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Nagi. Dzisiaj wpadam do was z kolejnym filmikiem z inwestycji, bo chciałem wam się pochwalić właśnie, jak te nasze inwestycje, które w poprzednim odcinku mówiłem, że robię, wyszły. No i zobaczcie, tutaj Ederson sprzedawany od trzydziestu nawet za trzydzieści osiem tysięcy poszedł, trzy karty, mało tego za trzydzieści pięć, chyba ostatnie za trzydzieści tysięcy. Dodatkowo sprzeda-, kupiłem kilkunastu bramkarzy, bramkarza, kilkanaście kart Asensio. Jego kupowałem po dwa do dwa i pół tysiąca, no udało się, kurde, za sześć tysięcy prawie posprzedawać. Dodatkowo sprzedałem karty ze składu Loris. Ja go kupiłem, powiem wam szczerze, za osiemdziesiąt tysięcy go sprzedałem, ale kupiłem go za trzydzieści tysięcy. Jak sprawdziłem jego cenę, to uznałem, że warto go sprzedać, no bo pięćdziesiąt tysięcy na plus, dzisiaj kończy się S B C o ikonę i ta cena wróci z powrotem. Kadar trafiony z jakiejś tam paczki. Sprzedałem również właśnie Douglasa Costę ze składu, dlatego że właśnie też ja go kupowałem chyba za dwadzieścia trzy czy cztery tysiące, no sprzedałem za czterdzieści i tak nie gram. Kto tam jeszcze? Alex Telles też, ja go kupiłem za osiem tysięcy, poszedł za trzynaście. Aigo Aspas, on chyba był z paczki, więc też fajny zarobek. Co tam jeszcze? Zomerów i Silva to tak średnio, tych miałem dwóch, tego jednego, też coś na nich zarobiłem. No i tutaj Zajech, no niestety na nim nic nie zarobiłem. Dosłownie wyszedłem na zero, bo kupowałem go za dwa sześćset, dwa pięćset. No to może tam po podatku zostało z tysiąc końców. Yy, tutaj właśnie widzicie jeszcze bramkarzy. Ale tak po, przechodząc do liczb, no to za, bo tu jeszcze miałem Ozila, Ozila, no nie wiem właśnie, czy przypadkiem usunąłem gdzieś, czy coś. Yy, jego kupiłem, jego karty to chyba były cztery karty za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, sprzedałem za sto cztery. Yy, podatek był pięć tysięcy dwieście na czysto, bo zarobiłem dwadzieścia tysięcy. Yy, Pjanić, miałem dwóch Pjaniciów, yy, i on poszedł, kupio-, kupio-, kupieni byli za pięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt, sprzedani siedemdziesiąt dwa, podatek trzy tysiące sześćset, zarobek czysto dwanaście tysięcy sto pięćdziesiąt. Miałem dwóch Müllerów jeszcze, jego sprze-, kupiłem za czterdzieści tysięcy, sprzedałem za pięćdziesiąt sześć.
Podatek dwa tysiące osiemset, zysk dwanaście tysięcy siedemset. No i na Edersonie, no szkoda, bardzo żałuję, <laughs> że zainwestowałem w niego tylko te sto pięćdziesiąt tysięcy, bo jego karty sprzedałem za dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące, podatek był trzynaście tysięcy i zysk na wszystkich kartach po odliczeniu taki dodatkowy po prostu zysk sto dziesięć tysięcy pięćset. No i Perisic jedna sztuka miałem, to zarobiłem na nim trzy tysiące na czysto. Podsumowując, na tych wszystkich kartach zarobiłem, y, sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset. Można powiedzieć, że no gdyby doliczyć jeszcze na przykład takiego Costę, na którym zarobiłem dwadzieścia tysięcy, czy Lorisa, na którym zarobiłem z pięćdziesiąt, no to można by było to więcej policzyć, no jednak to nie były moje inwestycje. I teraz w co inwestowałbym dzisiaj? Szczerze, w nic. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wejdziemy sobie w wyzwania budowania składu, jest dalej S B C o średnią ikonę. Wiecie, co jest najgorsze? Że są jeszcze jakieś podbite S B C wspominkowe, jest Arjen Robben i tak dalej. I o co chodzi? Że dzisiaj, jeżeli skończy, skończą się te już te urodziny, tak naprawdę, czy nie urodziny, ale skończy się to S B C, no to jest taka opcja właśnie, że te karty spadną. Dlatego ja wstrzymuję się dwa trzy dni, e, z inwestowaniem i teraz, e, polecimy na grubo, bo zainwestuję prawie sześćset tysięcy w następnym odcinku, może nawet osiemset, bo szczerze powiedziawszy, yy, chciałbym sobie dozbierać na jakąś fajną ikonę. Tak wygląda mój skład. Yy, właśnie tu już jest Rivaldo, którego trafiłem. Yy, tutaj na pewno wleci Aleksandro, tu odkupię sobie Lorisa. No ale na razie to tak wygląda. Yy, Rivaldo, jak się spisuje, cztery mecze, jedna bra-, Jak? On jedną bramkę strzelił? Z przewrotki. Lol. W pierwszym meczu. <laughs> Boże, nie ogarniam tej gry. No na pewno trafił, yy, bramkę z przewrotki w pierwszym meczu i to w sumie było tyle, co pokazał przez te cztery mecze. Aczkolwiek nie ma <laughs> statystyka, może jakiś samobój. No, no i tak na razie to się prezentuje. Yy, no, no nie mam na razie jakiegoś pomysłu. Myślałem coś o Neymarze i Mbappe. No ale to właśnie jakbym ich kupił, to bym cały hajs musiał zainwestować, więc jeżeli miałbym tak z półtora miliona na koncie, no to nawet milion trzysta, to mógłbym o tym pomyśleć, no bo znowu kupić Neymara, Mbappe, no to jest bardzo duży koszt, a ja nie potrzebuję aż tylu zawodników teraz, tym bardziej, że jakoś mocno dużo nie gram, tylko właśnie skupiam się na handlu i tak dalej. Jeśli się podobał Wam odcinek, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć!